No dobra, już jestem w grze, więc może omówimy ten fajny Damage Panel.
I've got enemy contact.
On jest taki fajny, tutaj jak nas ktoś trafi jakieś urządzenie albo w radiooperatora, czy w członków załogi, albo w jakiś moduł, on zostanie podświetlony. Tu mamy taki fajny czołg. Taki fajny czołg, prędkość, nick i nazwę czołgu.
Great find! Let's get these bastards!
Dobra, może pojadę, może mi ktoś trafi. O, artę chłopaki podświetlili. <clears throat> Dobra, może nas trafią. Właściwie mnie. To jest Nie wiem, jak to się wymawia, ale chyba Panzer M3 Ultra. A nas uczyli, żeby po drzewach jeździć. No, w mieście coś się dzieje grubszego. Może pojadę. KW1. KW1 z powrotem. On mierzy we mnie, z tego co się orientuję.
Unsuccessful.
We're stuffed. We're too easy to pick off.
Jakiś lag? Aha, dostałem
Quick, load another shell. It's over.
Hellcat. Właśnie tutaj, jak nas ktoś trafi w gąsienicę, widzieliście, to jest takie odliczanie w sekundach 7, 8, 7, 6, za ile ten dany moduł się naprawi. <clears throat> Jak czołg jest zniszczony. Tutaj mamy, ile dostaliśmy damage'a. To nie wiem, co to jest takie, ale to jest na pewno denerwujące. A Hellcat ma takie dobre działa? Dobra, nieważne. Trzymajcie się, na razie.